W piątek do Bobowej przyjechał Andrzej Harężlak, wicewojewoda małopolski w towarzystwie Stanisława Pajora, dyrektora Wydziału Zarządzania Funduszami Europejskimi Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego. Delegacja wraz z Wacławem Ligęzą, burmistrzem Bobowej i dziennikarzami wojewódzkich i lokalnych mediów udali się na plac, gdzie trwa budowa domów dla mieszkańców, którzy stracili dobytek podczas ubiegłorocznej powodzi. W gminie Bobowa budowanych jest 9 domów, 7 w Siedliskach i 2 w Wilczyskach. Prace budowlane są na bardzo zaawansowanym etapie, co z wielką uwagą śledziła delegacja przybyłych gości. Nie zabrakło rozmów z kierownikiem budowy oraz oględzin od wewnątrz budynków w stanie surowym.
Tam myślę rządu, gdyby nie wsparcie i rządowe, i programu rządowego, ale taka sytuacja, spotykaliśmy się
Wojewoda małopolski poparł starania gminy Bobowa o uzyskanie dotacji w wysokości ponad 3 milionów złotych na wykonanie sieci wodociągowej, kanalizacyjnej, gazowej i przyłącza energetycznego do nowo budowanych domów. Po zakończeniu wizyty na placu budowy delegacja przeniosła się do Urzędu Miejskiego w Bobowej, gdzie odbyła się konferencja prasowa.
Serdecznie witam wszystkich Państwa na konferencji prasowej na okoliczność wizytacji pana wojewody Andrzeja Haręźlaka i pana dyrektora Stanisława Pajora związanej z odbudową budynków, które zostały zniszczone na skutek osuwisk w gminie Bobowa. Oddaję głos panu wojewodzie.
Szanowni Państwo, no chciałem powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego przyjazdu, bo rzeczywiście pieniądze, które państwo znalazło na to, ażeby pomóc ludziom, którzy zostali dotknięci tak dużą klęską żywiołową, nie idą na marne, a wręcz przeciwnie, są bardzo dobrze wykorzystane. I tutaj chciałem panu, panie burmistrzu, podziękować za stworzenie takiej atmosfery zarówno wśród swoich pracowników, jak i wśród poszkodowanych, bo to wbrew pozorom jest również szalenie istotne, że z jednej strony wszyscy są zadowoleni, a z drugiej strony, co jest bardzo ważne, że w tym roku te wszystkie budynki, a przecież jest ich trochę, zostaną wykończone i ludzie będą mogli się wprowadzić. To jest sprawa moim zdaniem warta upowszechnienia, powiedziałbym, w innych rejonach, gdzie rzeczywiście nie zawsze i nie wszędzie potrafią sobie poradzić z tym problemem, a tutaj u pana został on bardzo dobrze rozwiązany i za to chciałem panu podziękować, pogratulować również pańskim współpracownikom, bo to jest bardzo ważne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu wojewodzie za te miłe słowa pod adresem naszego samorządu. Myślę, że bezpośrednio zaangażowany w sprawę odbudowy domów jest również pan dyrektor Pajor. Bardzo proszę pana dyrektora o zabranie głosu w tej chwili.
Szanowni Państwo, zaraz po tym nieszczęśliwym wypadku, jaki był, czyli po tej katastrofie, gdzie osuwisko uaktywniło się bardzo mocno, działania ze strony samorządu były prowadzone bardzo sprawnie. Ta cała współpraca ze służbami wojewody, jak również z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji, no dzisiaj skutkuje tym, że możemy być spokojni, że w 2011 roku te domy zostaną odbudowane. Sposób wyboru odbudowy tych domów jest nietypowy. Niektóre gminy decydowały się na pojedyncze odbudowywanie po dwa domy w różnych miejscowościach. Tutaj zagospodarowanie całe przestrzenne, cała koncepcja odbudowy, jak również przeprowadzenie procedury przetargowej, wyłonienie wykonawcy było realizowane bardzo solidnie, bardzo rzetelnie. Tych rozmów odbyliśmy dużo, panie burmistrzu, zarówno z panem, jak i z pana pracownikami. Na bieżąco wszystkie wątpliwości, które się pojawiały, żeśmy próbowali wyjaśniać. Chcieliśmy doprowadzić do takiego stanu, żeby przyjemne i przyjazne było rozliczenie tej inwestycji. To znaczy, że to, co zostało zaprojektowane, zaplanowane, żeby zostało wykonane zgodnie zarówno z ustawą Prawo zamówień publicznych, bo przecież procedura przetargowa obowiązuje samorząd, jak również przygotowanie i skompletowanie wszystkich dokumentów niezbędnych do <clears throat> zrealizowania tego zadania. Obserwując tempo prac, możemy, pan wojewoda już tu bardzo wyraźnie podkreślił, że będziemy chcieli pokazać gminę Bobową jako przykład, jak można kompleksowo odbudować domy. Chcemy na stronie internetowej Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego umieścić taką podstronę odbudowa zniszczonych domów w wyniku osuwisk i te budynki będziemy co tydzień czy co dwa tygodnie w takim tempie pokazywać, jak przybywa tych ścian, jak dachy powstają, jak jest wykończenie wewnętrzne, aż do momentu, kiedy zakładam, że na koniec listopada, tak jak było przewidziany termin zakończenia i przekazania tych budynków, będziemy z panem wojewodą mogli tu przyjechać, ale już chyba w takiej bardziej jeszcze milszej atmosferze, żeby wręczyć klucze do domów tym, którzy czekają na te domy. Weźmy pod uwagę, wczujmy się w ich sytuację. Oni po prostu przeżyli swoją traumę życiową i do dzisiaj to wspominają, ale mam nadzieję, że oddanie tych domów i przekazanie im nowych, kompletnych budynków sprawi im wiele przyjemności i szybko zapomną o tej sytuacji, jaka ich spotkała w 2010 roku.
Proszę o zabranie głosu pana przewodniczącego Rady Miejskiej w Bobowej, pana Stanisława Siedlarza.
Panie burmistrzu, panie wojewodo, panie dyrektorze, no w imieniu Rady Miejskiej no dziękuję tutaj, że chcieliście przyjechać do Bobowej, że wspieracie to działanie. Na pewno jesteśmy tu od początku z tymi mieszkańcami, wiemy, jak bardzo im zależało na tym, żeby te domy zostały odbudowane. Ja jako mieszkaniec Siedlisk to się jeszcze najbardziej cieszę, bo to jest w Siedliskach i cieszę się, że ten grunt zostanie w taki sposób dobry wykorzystany. I myślę, że ta dobra współpraca zaowocuje tym, że te domy niedługo będą wybudowane. Widzieliśmy dzisiaj tempo budowy i jak wygląda. I myślę, że są przesłanki ku temu, że niedługo spotkamy się, jak pan dyrektor podkreślał, że będzie wręczenie kluczy ku zadowoleniu najbardziej tych, którzy bardzo czekają na te domy. Dziękuję bardzo.
Panie wojewodo, panie dyrektorze, panie przewodniczący, chciałem przede wszystkim bardzo podziękować panu wojewodzie i panu dyrektorowi za przyjazd do Bobowej i za wspólny udział w wizytacji postępu prac na odbudowie domów, które zostały zniszczone podczas ostatniej powodzi. Chcę podziękować za dobrą współpracę pomiędzy Urzędem Wojewódzkim w Krakowie, Urzędem Pana Wojewody, a samorządem gminy Bobowa, między Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji a samorządem bobowskim, bo przypomnę, że przecież tutaj był na miejscu, w tym samym miejscu, w tym pomieszczeniu pan minister Jerzy Miller, który interesował się sprawami i tych wszystkich ludzi, którzy stracili swoje domy. Bardzo się cieszę, że udało się wybrać taki system odbudowy, który pozwoli realnie myśleć o tym, że budynki zostaną odbudowane w terminie. Nie stałoby się tak, gdyby nie współpraca wielu organizacji, instytucji, w tym również pracowników Urzędu Miejskiego w Bobowej, z Wydziałem, tu z referatem inwestycji, pani Maria Barylak, pan Władysław Klara, którzy bezpośrednio są zaangażowani w tą pracę. Też muszę wyrazić tutaj zadowolenie z tempu i z postępu pracy. Firma Budmex z Nowego Sącza okazała się firmą solidną, tak jak do tej pory. Realizuje to zadanie odbudowy domów zgodnie z przyjętym harmonogramem. I myślę, że dalszy postęp prac będzie również w dobrym tempie następował i że ostatniego listopada będziemy mogli już wejść wszyscy, zobaczyć, jak budynki wewnątrz wyglądają. Przypomnę tylko, że podjęliśmy taką wspólną decyzję, aby w programie funkcjonalno-użytkowym zawrzeć wszystkie elementy, czyli żeby jak najwięcej elementów zostało wykonanych właśnie w ramach tych środków przyznanych tutaj przez rząd. I trzeba powiedzieć, że to się udało, bo budynki praktycznie zostaną oddane pod klucz. W zasadzie z pełnym wyposażeniem, tylko trzeba będzie je umeblować. Ja mam ogromną satysfakcję, dlatego że większość mieszkańców, którzy stracili swój dobytek, to są ludzie niezamożni i na pewno trudno by im było samym sobie z tym problemem poradzić. Dzięki pomocy rządowej Ta sytuacja na pewno dla nich jest bardzo korzystna. Chciałbym jeszcze raz bardzo wszystkim podziękować i myślę, że następne spotkanie już będzie na etapie przekazania budynków. Bardzo dziękuję.